Dobra, możemy.
Krzysiu, ostatnia pętla była rewelacyjna.
No, była normalna, bym <laughs> powiedział, no wróciliśmy do swojego normalnego tempa, bo przyznam się szczerze, że na początku tak ryzykowaliśmy, jechaliśmy według naszego mniemania potwornie szybko, tylko w ogóle tego na stoperach nie było widać. No i się później okazało, że było trochę awarii związanych najpierw z zawieszeniem, bo cały czas uderzaliśmy tyłem i ja to zgłaszałem serwisowi, że jest coś nie tak, ale to był zły setup, to myśleliśmy, że po prostu nikt nie zakładał, że mogą być amortyzatory w jakiejś gorszej kondycji. No i kiedy zmieniliśmy zawieszenie na te testowane wcześniej, którego bardzo nie lubiłem, powiedziałem nie, nie, tego na pewno nie założę. No musieliśmy znaleźć kompletnie nowy setup, wręcz to pewnie nikt nie jedzie ze stabilizatorem przednim, myśmy wstawili przedni stabilizator, żeby jakoś ten samochód utwardzić, bo się okazuje, że to było zawieszenie Chrisa Meeke z Brazylii, takie nastawy i jednak ten samochód był niestety taki za bardzo latający po drodze. Także przyznam się szczerze, że w tej chwili no, moglibyśmy wystartować w tym rajdzie i dopiero byśmy od początku normalnie jechali. Także cieszę się, że końcówka, że przynajmniej udowodniliśmy sobie samym, że możemy szybko jechać i ścigać się, kiedy trwa naprawdę duży wyścig, bo przecież Michał, Kajto i Leszek no, ścigali się na śmierć i życie. Ostatnie trzy odcinki, no widać było, że idą wszystko i kiedy mogliśmy z nimi nawiązać wtedy równorzędną walkę, no to świadczyło, że nie jest źle, że już te nastawy nasze są coraz bliższe, a jeszcze mamy świadomość, że jest sporo zapasu i jest wiele miejsc, w których moglibyśmy po prostu pojechać lepiej. Także no, czekamy do następnego rajdu.
Kiedy będzie twój następny start?
Boję się, że za rok, jeżeli chodzi o starty, no jeżeli...
Jakaś coś w planach?
Nie, oczywiście, tak, terenowe rajdy oczywiście będą po drodze, ale w tej chwili no, jestem sercem w tym miejscu i z tymi rajdówkami, a jednak rajdy terenowe i przygotowanie do Dakaru no, jest moim głównym celem w tym roku. I muszę śmiało powiedzieć, że powoli muszę się przestawiać zupełnie na ten nowy styl właśnie dakarowy.
Toyota już jest zbudowana?
No jeszcze w tej chwili się zastanawiamy, jaka to będzie marka. No chcielibyśmy mieć najlepszą opcję, taką, która pozwala nam od początku walczyć o wszystko, ale za wcześnie o tym mówić.
Dzięki.
Dzięki.